Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło, że mogę powitać Państwa w odrestaurowanym obiekcie zwanym Hugonówką, a obecnie będącym siedzibą Konstancińskiego Domu Kultury. Dla tych, którzy są po raz pierwszy tutaj z nami, wyjaśniam, że nazwa Hugonówka pochodzi od imienia pierwszego właściciela tego obiektu, Hugona Zajdla, a obiekt w dawnych czasach był pierwszym zakładem przyrodoleczniczym. Znajdujemy się w obiekcie w centrum Parku Zdrojowego imienia hrabiego Witolda Skórzewskiego, gdzie można miło wypocząć, pooddychać świeżym powietrzem, a także dokonać inhalacji będąc w tężni solankowej. I w tej pięknej scenerii za chwilę nastąpi podpisanie umowy na dotację, jaką otrzymaliśmy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Pozwólcie Państwo, że powitam wśród nas przybyłych dzisiaj gości. Są z nami pan Andrzej Daniluk, zastępca prezesa zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a także pan Ryszard Dziadak, także zastępca prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Witam bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Miejskiej i radnych Rady Miejskiej, pana Andrzeja Cieślawskiego. Witam członka zarządu powiatu piaseczyńskiego, pana Ksawerego Guta. Witam mieszkańców miasta i gminy Konstancin-Jeziorna, a także bardzo serdecznie witam pracowników Urzędu Miasta i Gminy. Państwa, zebraliśmy się dzisiaj po to, by za chwilę podpisać umowę między Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie a gminą Konstancin-Jeziorna. Gmina złożyła aplikację do programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, oś priorytetowa gospodarka wodno-ściekowa, działanie 1.1 gospodarka wodno-ściekowa w aglomeracjach powyżej 15 tysięcy RLM-ów. Co to za projekt? To budowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej na terenie Skolimowa, jednej z dzielnic naszej gminy. Projekt Całkowity opiewa na kwotę 36 549 961 zł 19 groszy, z czego wydatki kwalifikowane zostały ocenione na kwotę 24 972 740 zł i 81 groszy. Natomiast poziom dofinansowania zewnętrznego wynosi 85% wydatków kwalifikowanych, a to oznacza, że gmina otrzyma 21 226 829 zł i 68 groszy. Powiem, że w historii Konstancina tak dużego dofinansowania gmina nigdy nie otrzymywała. Nieskromnie powiem, że obejmując urząd burmistrza w poprzedniej kadencji, postawiliśmy na przyspieszenie likwidacji zaniedbań w naszej gminie poprzez podniesienie poziomu standardu życia naszych mieszkańców. A zatem jako priorytety określiliśmy budowę sieci wodociągowo-kanalizacyjnych, budowę dróg, oświetlenia dróg i ulic, inwestowanie w oświatę, nie zapominając także o kulturze, sporcie i rekreacji. Dziś, jako nasze marzenia się spełniły, otrzymujemy bardzo dużą dotację, którą będziemy przeznaczali na wyżej wymienione przeze mnie działania, które będą służyły naszym mieszkańcom gminy Konstancin-Jeziorna. Co w ramach tego projektu mieszkańcy otrzymają? Zostanie wybudowanych ponad 15 kilometrów sieci wodokanalizacyjnych, kanalizacji sanitarnej, ponad 15 kilometrów sieci wodociągowej i około 755 metrów kanalizacji deszczowej. W efekcie wybudowanych tych sieci, o których mówię, 1950 mieszkańców będzie mogło podłączyć się do sieci kanalizacji sanitarnej i około 830 mieszkańców do sieci wodociągowej. Jest to znaczący krok naprzód w realizacji naszych zadań, by jak najlepiej sprzyjać mieszkańcom. Oczywiście oczekiwania są znacznie większe, jak zawsze, ale dzisiejsze podpisanie umowy jest dowodem na to, że staramy się realizować zapotrzebowanie naszych mieszkańców, realizować ich oczekiwania.
I jeżeli można, przystąpimy teraz do podpisania umowy, o której mowa przed chwilą. Co to da? Wybudowanie tej ilości sieci kanalizacji sanitarnej, kanalizacji wodociągowej i kanalizacji deszczowej. Osiągniemy w efekcie efekt ekologiczny. Wszystkie ścieki sanitarne będą mogły spływać do nowoczesnej oczyszczalni ścieków, którą mamy na własnym terenie już, a także będziemy sprzyjać temu, by nasze środowisko naturalne było jak najlepiej chronione. A gołym okiem widać, że Konstancin to miasto ogród, zielony Konstancin i chcemy w tym duchu rozwijać naszą gminę. Zapraszam panów prezesów do podpisania umowy, o której mowa. Panie prezesie, a zwracam się do pana prezesa Andrzeja Daniluka, który ma w nadzorze swój wydział. Gratuluję i zapraszamy do dalszej współpracy.
To ja, panie burmistrzu, bardzo serdecznie chcę pogratulować. Przede wszystkim jest to duże wyzwanie dla samorządu. Dzięki państwa determinacji, dzięki państwa odwadze udało się w taki prosty sposób 21 milionów złotych, bo w tej teczce znajduje się ponad 21 milionów złotych. Panie burmistrzu, życzymy naprawdę szybkiej i sprawnej realizacji tej inwestycji, bo rzeczywiście jest ona niezwykle potrzebna, a ja tym bardziej się cieszę, że jest to typowa inwestycja prośrodowiskowa. Dlatego nie tylko mieszkańcom będzie się żyło lepiej, bezpieczniej, ale również skorzysta na tym środowisko. Dlatego jeszcze raz, panie burmistrzu, serdecznie gratuluję, gratuluję mieszkańcom, no i do zobaczenia w momencie rozliczania tej inwestycji.
Czy możemy prosić o takie dłuższe Ma być zrealizowany dotyczący budowy sieci sanitarnej, kanalizacji wodociągowej i deszczowej do 31 grudnia 2015 roku. Większość inwestycji, o których mowa w tym projekcie, została wykonana. Niektóre są w trakcie realizacji na ukończeniu i według mego rozpoznania nic nie stoi na przeszkodzie, że wywiążemy się z nałożonych na nas obowiązków, a w przyszłym roku zgodnie z umową osiągniemy wymagany efekt ekologiczny.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, tak jak powiedziałem na wstępie, ja się niezwykle cieszę, że możemy takie duże środki przeznaczać na zadania z zakresu ochrony środowiska.
Musicie Państwo wiedzieć, że jest to jedna z największych inwestycji w województwie mazowieckim, którą dofinansowuje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. A tego typu inwestycje naprawdę nie są inwestycjami prostymi, łatwymi, dlatego że wymagają wielu uzgodnień, wielu naprawdę osób dobrej woli, które takie inwestycje wspierają. Dlatego ja jestem pełen podziwu, że w momencie, kiedy na początku stycznia ten wniosek wpłynął do Wojewódzkiego Funduszu, w tak szybkim czasie udało się sfinalizować to przedsięwzięcie dzisiejszą umową. Praktycznie ponad 15 km wodociągów, ponad 15 km sieci kanalizacyjnej. To jest przedsięwzięcie, które poprawi zdecydowanie stan środowiska na terenie województwa mazowieckiego. A cóż już mówiąc o tym, że Konstancin, tak piękne miejsce, my tutaj jadąc do Państwa naprawdę byliśmy pod ogromnym wrażeniem. Wypada tylko ubolewać nad takimi miejscowościami, które nie podejmują wyzwań z zakresu ochrony wód i w dalszym ciągu są te przysłowiowe szamba na terenie wielu posesji. Dzisiaj poważny problem rozwiązujemy i mam nadzieję, że uda się równie w dobrej czy bardzo dobrej atmosferze ten projekt sfinalizować. Dlatego oczekujemy od Państwa na pierwsze wnioski o płatność. Natychmiast te środki uruchamiamy, jesteśmy na to przygotowani, dlatego że trzeba mieć na uwadze, że koniec roku 2015 jest to ostatni moment, w którym można wydawać środki unijne. Proszę Państwa, tu naprawdę trzeba było wiele odwagi, wiele determinacji, aby w tak krótkim okresie czasu podjąć się tego wyzwania. Te 21 milionów złotych, panie burmistrzu, to tak rzutem na taśmę, bo to jest ostatni nabór, który w starej perspektywie finansowej był ogłaszany, z którego można było skorzystać. Natomiast jesteśmy teraz w perspektywie finansowej 2014-2020, gdzie na dobrą sprawę jeszcze nie ma szczegółowych programów, szczegółowych opisów priorytetów, więc trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądało w latach następnych. Czy te warunki finansowe będą równie korzystne, bo przecież 85% dotacji to jest naprawdę ogromna kwota i uszczknięcie z tej kwoty każdych 5-10% spowoduje, że to będzie obciążenie państwa budżetu. Tu się udało i mam nadzieję, że tak jak dzisiaj podpisujemy tę umowę, tak w najbliższym czasie kompletnie rozliczymy ten projekt z korzyścią dla mieszkańców i środowiska na terenie Konstancina. Dziękuję bardzo.
Przed chwilą podpisałem umowę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. W wyniku tej umowy gmina otrzymuje bezzwrotną dotację w kwocie ponad 21 milionów złotych jako zwrot za zainwestowane pieniądze w budowę sieci wodno-kanalizacyjnych. To ogromny pieniądz, któryśmy otrzymali i bardzo z tego tytułu się cieszymy. Te środki finansowe, mimo że sytuacja gminy finansowa jest bardzo dobra, poprawią dalszy byt naszych mieszkańców, przyspieszą podniesienie standardu ich zamieszkiwania w naszej gminie, a także pozwolą przesunąć część środków na inne zadania, inne oczekiwania, niekoniecznie związane z budową sieci wodno-kanalizacyjnych czy też kanalizacji deszczowej. W historii gminy takiej dużych pieniędzy nigdy nie było. Gmina nie otrzymała i bardzo cieszymy się, że nasi urzędnicy, a za to im bardzo dziękuję, złożyli wniosek do tego projektu tak dokładnie, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uznał go za najlepszy i przyznał nam tak, powiem wprost, gigantyczną kwotę pieniędzy jako dotacji. To jest dofinansowanie w wysokości 85%, rzadko spotykane w dzisiejszych czasach.